W galerii jednego obiektu zagościły na dobre plakaty związane z wojną 1920 roku. Nie jest to przypadek. Kiedy omawiamy przebieg wojny, kiedy mówimy o Bitwie Warszawskiej, nie mamy często świadomości, że wojna toczyła się na kilku płaszczyznach. Z jednej strony działania militarne, to zrozumiałe. Z drugiej strony obrona ludności cywilnej przed agresją bolszewicką, rzeczy bardzo tragiczne w swoim wymiarze. I wreszcie rzecz bardzo istotna, propagandowa. Mało kto zdaje sobie sprawę z tego, że propaganda odegrała tak ważną rolę w tej bitwie. Propaganda, swoista bitwa na plakaty, bitwa na treści wyobrażone w postaci plastycznej. Czym były plakaty propagandowe, zarówno polskie, jak i bolszewickie? Były formą Biblii Pauperum, obrazu dla ludu, który miał odczytać przesłanie. Z jednej strony wezwanie do działań zbrojnych, wezwanie do armii ochotniczej, pokazanie przewagi wroga i tej przewagi w formie brutalności. To nasze plakaty. Plakaty rosyjskie pokazywały cel agresji. I ta wojna na plakaty rozgrywała się w tym właśnie wymiarze propagandowym. W tym momencie warto te plakaty czytać jak źródło historyczne, warto je analizować, mając też świadomość, że autorami plakatów były osoby niezwykle ważne. Byli artyści z najwyższej półki, chociażby Skoczylas, Daja czy Kowarski. Każdy z nich stworzył swoiste dzieło, które odczytywane w sposób właściwy dostarcza nam ogromnej wiedzy zarówno na temat samej wojny, jak i postaw Polaków, czy wreszcie formy komunikowania się i różnych metod przekazu.
Dzień dobry, chciałam Państwa powitać w kolejnej odsłonie Galerii Jednego Obiektu, która jest poświęcona w tym cyklu plakatom związanym z Bitwą Warszawską 1920 roku. Chciałam Państwu zaprezentować plakat autorstwa Władysława Skoczylasa pod tytułem Piłsudski. Jest to plakat propagandowy, który ukazuje marszałka Piłsudskiego jako obrońcę narodu polskiego i wiary katolickiej. Marszałek jest przedstawiony jako żołnierz na koniu, który broni garstki wieśniaków, którzy schronili się pod drzewem, pod kapliczką, która jest symbolem chrześcijaństwa. Piłsudski mieczem w geście bojowym odstrasza bolszewika. Przedstawienie marszałka na koniu, który z szablą odstrasza bolszewika, jest porównywana z ikonografią chrześcijańską, która nawiązuje do przedstawienia świętego Jerzego zabijającego smoka. Jest to odwieczna walka dobra ze złem oraz ratunek wiary chrześcijańskiej. Piłsudski może być utożsamiany również z rycerzem średniowiecznym, który jest obrońcą właśnie biednych, uciśnionych oraz Kościoła katolickiego.
Z drugiej strony można tu powiedzieć, że przedstawienie marszałka Piłsudskiego jest dość rzadko spotykanym motywem w afiszach i plakatach z wojny 1920 roku, gdyż pokazuje bohatera bardzo pozytywnego i tylko były dwa przedstawienia polskich wodzów, którzy byli przedstawiani na plakatach. Był to marszałek Józef Piłsudski i Józef Haller. Tutaj muszę napomknąć, że było więcej takich plakatów przedstawiających marszałka, jakby apotezujących postać marszałka Józefa Piłsudskiego, gdyż w wyborach parlamentarnych w 1928 roku Michał Rouba zastosował również podobny motyw nawiązujący do ikonografii chrześcijańskiej, do przedstawienia Mater Misericordiae, gdzie Józef Piłsudski otacza płaszczem chroniącym robotników, chłopstwo oraz ułomnych.